Siemaneczko, siemaneczko ludziska, what the fuck, kolejny odcinek jest Adi jest.
NineCats nagrywamy y, przed K S W numer dwadzieścia cztery, dobrze mówię?
Tak, nagrywamy przed K S W dwadzieścia cztery, jednakże najpierw z tego miejsca serdecznie chcieliśmy pogratulować Marcinowi Heldowi zwycięstwa w Bellatorze, prawda?
Dobrze mówię.
Oglądaliśmy rano walkę.
Tak.
Imponujący knockout, prawda? Kurczę, tego się nie spodziewaliśmy. W siedemdziesiątej drugiej sekundzie bodajże.
Tak. Ładnie mu poszło, ładnie mu poszło, trzeba przyznać.
Bardzo ładnie, widziałeś jaką muskulaturę miał? Kurczę, piękną.
No, przypakował chłopak.
No, no przygotowany był bardzo dobrze. Dobra.
No i wreszcie coś w stójce skończył, prawda? Jakoś tak.
No i to w siedemdziesiątej drugiej sekundzie, no masakra, polecam wam, zobaczcie sobie tą walkę.
Mhm. Piękna walka. Znaczy może nie, że walka piękna, bo krótka, ale dobrze mu poszło.
No ale no, pięknie mu poszło, tak to powiemy, po prostu. E, co, jedziemy z K S W, od góry do dołu, od dołu do góry, nie wiem jak na to patrzeć, zależy jak to sobie tam kartkę obróci.
Mhm, mhm.
W każdym bądź razie od końca. A więc walka do siedemdziesięciu kilogramów Mateusz Gamrot kontra André Winner. Obydwaj wnieśli na wagę równo po siedemdziesiąt, po siedemdziesiąt ki-, kilogramów. I za kim ty jesteś? Gamrot, to wiesz kto to jest już. To ustaliliśmy sobie.
Tak, tak, tak. Nie, już, już teraz wszystko wiem, bo już jestem po słuchaniu wszystkich <laughs> wywiadów czy coś.
Znakomicie wszystko wiemy. Tak.
Eee, ja jestem za Gamrotem, bo, bo po wywiadzie szczególnie jestem zbudowany pozytywnym charakterem tej postaci.
Mhm, mhm. Inteli-, inteligencja bije z niego, co?
Fajny gość, co nie?
Też nawet...
No nie, no taka dokładnie. Nie, jest takie dwie wielkie inteligencje jak ja i on, to tak od razu zaiskrzyło, jak słuchałem ten, wiesz, ten, tego wywiadu i taką poczułem więź z nim.
Aha. Dokładnie.
Ta sama inteligencja, ta sama muskulatura.
Wspaniale z-, tak, wspaniale właśnie zbudowany.
Troszkę okulary inne.
<laughs> Wspaniale zbudowany młody człowiek.
Tak, tak. No ja nawet, ja nawet myślałem właśnie, że on jest kompletnie jakiejś wyższej wadze. Wiesz, jak miałem zdjęcia jego, e, wiesz, od pasa w górę, takie czytające, to kurde, sobie myślę, no ja pierniczę, to z osiemdziesiąt parę kilo.
Do...
A to mi potem pokazują jakiś taki chłopoczyna, wiesz, drobny, co nie?
No, no dobrze, że nie miałeś tych zdjęć od pasa w dół, kurczę, taki <laughs> żarcik mi się nasunął na myśl.
No. <laughs> No właśnie.
<laughs> Zdecydowanie jesteśmy za Gamrotem. Jest to nasz człowiek na K S W dwadzieścia cztery w cudzysłowie. Nasz człowiek w parlamencie, taki film kiedyś był, nie wiem czy oglądałeś, angielska komedia.
<laughs> Tak.
No, a ty za kim?
Nie.
Za kim?
No jak, jak za kim?
Jesteś za Gamrotem, tak?
Tak, tak, za Gamrotem jestem. No mówię, że bardzo pozytywna postać, co nie jestem w ogóle tak, życzę mu jakiejś takiej, wiesz, dobrej kariery, bo tak pozytywnie już.
Nie ogląda? No.
Druga walka, co nie w K S W będzie, a pozytywnie go odbieram, więc.
Mhm, mhm, mhm. Po...
I z ringu, i z wypowiedzi.
Poważnie nie oglądałeś Nasz Człowiek w Parlamencie?
Nasz człowiek w parlamencie, ale nie wiem, dlatego z naszych ludzi w parlamencie to mówię, że, że Tusk będzie, jak będziemy głosować.
Eee, od...
Pamiętam, jak mi to mówiłeś, trzy razy piętnaście, Michał, trzy razy piętnaście.
I... Tak, tak, tak. Ja zawsze mówię, ja zawsze mówię, ja kurwa nie głosuję, <laughs> także mnie tutaj nie wkręcaj.
Nasz człowiek. <laughs> No nie, no ale było, przecież mówiłeś, że kurde, wysiadamy kaczkę, powiedziałeś.
<laughs> O nie, tego we mnie nie wtegujesz, nie wepchnę.
Liniowy, trzy razy piętnaście.
I, i, i podatku belki, że nie będzie, prawda? <laughs>
On dokładnie mówić, nasze oszczędności będą bezpieczne.
Dokładnie, teraz tak a propos Donalda. To słyszałeś ten...
Donald zabezpieczy teraz nasze oszczędności w zusie, prawda?
E... Tak, skok na dwieście tam osiemdziesiąt miliardów złotych robią. Eee, I słyszałeś, że ten V A T miał być na trzy lata dwadzieścia trzy procent, a teraz kombinują jak go...
No tak, ale już wiadomo, że nie będzie jednak obniżony, co nie?
No właśnie, właśnie.
Jakoś tak, tak.
Powinna być kurwa jakaś rebelia już narodowa. Ja, ja pierwszy mogę założyć kosę na, na kija i iść tam pod ten cały Belweder, czy jak to się nazywa.
<laughs> Tak, tak, tak. Mm, tak, tak. Nie, bo to jest zawsze, wiesz, to ja po prostu zawsze, to jest wszędzie na świecie tak, ale po prostu ten cholerny brak odpowiedzialności za te obietnice wyborcze. Po prostu jest tam taki koncert życzeń, pieprzenie głupot, wiesz, tego nigdzie w żadnych innych, że tak powiem, zawodach ani niczym nie ma, jak, jak w takich wyborach parlamentarnych, czy tam gdzieś, że, że mówi się takie bzdury, a potem jest zero odpowiedzialności.
Pewnie. Pewnie. Nikt ich nie rozlicza z obietnic, prawda, przedwyborczych.
No dokładnie. I
Równie dobrze bym, ja bym mógł teraz kandydować i powiedzieć, że każdemu obiecuję działkę na, na Księżycu, nie?
dobra, no. No.
Jakbym wygrał.
Że zniosę, że zniosę w ogóle te, że zniosę te podatki w ogóle, bo to przecież niepotrzebne.
Tak. I każdemu hektar ziemi, prawda? O.
No, no, milion złotych, co nie? To się już w Polsce zaczęło od, od ilu?
O.
Ile to Wałęsy dawał?
sto tysięcy, sto milionów, sto milionów.
Wałęsa oddaj, oddaj nasze... O, tak.
No.
No właśnie.
Ale dobra, c, c, jedziemy.
Dobra, mhm.
Do sześćdziesięciu sześciu kilogramów wracamy na ziemię.
Wracamy.
Anzor Azhiev kontra Artur Sowiński. Korniczek nasz.
Mhm, mhm.
Ajajaj.
No ja liczę, że może Kornik wygra, ale myślę, że będzie ciężko, co nie? Myślę, że będzie ciężko.
Mhm.
To jestem strasznie chudzieńki taki był na tej wadze.
Strasznie odwodniony jest, bo, bo zbijał masakrycznie dużo wagi tym razem, prawda?
Mm. Mm.
Widziałeś, nawet koszulki nie ściągnął.
Ja myślę, że to wiesz, myślę, że jako, że to pierwszy raz robił, to myślę, że to się może jednak odbić na nim taki, wiesz, szok. No bo to, no ciekawe, ciekawe.
Zobaczymy.
Bo już wiesz, na, już na, no, no, no ja myślę, że to wiesz, o co chodzi, żeby już wstydu nie robić.
Nawet koszulki widziałeś, nie ściągnął.
Same kości, co nie?
No ja mam nadzieję, że, że w porządnie się nawodni, prześpi, odpocznie i będzie naprawdę dzisiaj ciężki i, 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 i zdemoluje korni- tego Anzora, bo ja jestem za Kornikiem.
Mm, mm. Mhm. Ale no, myślę, że to będzie ciężka walka dla niego w sumie generalnie.
Eee.
Fajnie jakby wygrał, ale, ale, ale ciężko. Tak na remis stawiam, wiesz, tak w sumie jakbym...
Nie ma remisów, kurde, Michał, nie ma remisów.
Nie ma remisów? Aha, nie ma remisów, nie ma. To ja myślę, że to się skończy w tych, wiesz, w tych y, mistrzowskich rundach, czwartej i piątej.
Myślisz? O, ja myślę, że szybciej, ja myślę, że szybciej.
Myślę, myślę.
Pierwsza, druga runda. Myślę, że będzie pozamiatane, no ale to czas pokaże, prawda?
Mhm, mhm.
Już nie, niedużo czasu zostało.
Tak, tak.
sto dziesięć kilogramów wniósł na wagę Marcin Różalski. Co ja mówię, sto trzy przecinek trzysta gram to była kategoria do stu dziesięciu kilogramów, a Paweł Słowiński wniósł sto dziewięć kilogramów.
<laughs> Mhm,
I tutaj będzie ciekawa mucka, podejrzewam.
mhm. Mhm. No nie no, znaczy ja już wiem w sumie, że po wszystkich tych wywiadach potem też wiem, że Różalski wygra, po konia sobie kupił i jakby to się łączy, co nie? To się łączy.
Dokładnie, z- zrobi to dla konia.
Ma, kup, kupujesz konia, walczysz lepiej automatycznie.
No.
Motywacja ci rośnie, wiesz, od razu.
Wielką tajemnicą jest, prawda, jakiś tam parter Słowińskiego też, aczkolwiek Różalski też tam nie bryli.
Nie bryluje, prawda, w tej płaszczyźnie.
Mm, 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 mm. Nie mam wiary w Różalskiego, co nie, jak zwykle.
Mhm, mhm. Ja myślę, że tym razem nie, nie, nie wygra i Słowiński go gdzieś tam ustrzeli w stójce.
Że coś z tego będzie w sumie.
Bo tym bardziej, że Różalski chce się raczej bić w stójce chyba.
Mm. Mm, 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 mm. No nie wiem, no pompuję go tak K S W tego Różalskiego i nie wiem.
Ale podejście, podejście jego jest dobre, bo on mówi, że nawet chce po prostu zbierać te takie rany wojenne i tyle, ne?
Zobaczymy. No nie, nie stawiam na, no właśnie, no, no. Jak przegra, to tak, tak.
Także on do tego podchodzi jak wojownik.
No, no to też powiedział, że chce zbierać te pieniądze, to nie?
<laughs> Też, no ale naj... powiedział, że chce zbierać pieniądze, ale najchętniej jakby nawet go nikt nie oglądał, nie?
<laughs>
A to taka...
No na owiec dla konia.
<laughs> na proso.
Tak, no właśnie, on jest taki, wiesz, on jest taki biedny, rozdarty w sobie, że tutaj by nie chciał, żeby nikt go oglądał, to by pieniądze chciał zbierać.
Ale lubi walczyć, prawda? A to niestety łączy się z tym, że musi być oglądany.
No, no, no. Mm, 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 mm.
Mm. Ale ja też bym chciał trzepać dudki, żeby mnie nikt nie oglądał i tak dalej. No nic.
Ale na YouTube? Na YouTube, żeby cię nikt nie oglądał i żebyś czepał dudki?
O, to też by było fajne. Nie musicie mnie oglądać, oby dudki się zgadzały.
A właśnie, co nie? No, byś sobie filmy na prywatny wrzucał, co nie? A one by tam, wiesz, dudki trzepały po prostu.
<laughs> Dokładnie, facet.
<laughs> To by było piękne.
O tam dudów więcej niż wiesz, nie powiem kto. R R, ale dobra, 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 dobra.
Dokładnie. R, R.
pięćdziesiąt trzy kilogramy wniosła Karolina Kowalkiewicz na wagę, pięćdziesiąt trzy kilogramy wniosła Simona Soukupowa. Jest to druga rywalka, bo najpierw miała z Jaśminką walczyć nasza bohaterka, tak?
Mm.
Jaśminka jednakże tak zrzucała wagę, że zasłabła gdzieś tam podczas tego zrzucania i wyrżnęła głową o umywalkę.
Mm. <laughs> No właśnie, ale strasznie przesycone erotyzmem jest to imię takie Jaś-, Jaśminka, co nie?
Biedna. Znaczy, e, znaczy pokulałbyś się z nią, tak powiem w żargonie brazylijskiego jiu-jitsu.
Mm. Posparowałbym. <laughs> Po-, posparowałbym, dokładnie. Właśnie szczególnie taki, wiesz, wrestling czy zapasy bardziej bym tutaj posparował, co nie?
<laughs> Aha. Byś e, liczył na to, że twój pyton podczas tego takiego przytulania się <laughs> gdzieś tam dostanie anakondę.
Mm. Założy jej taką, wiesz, anakondę. <laughs>
<laughs> Tak. No oczywiście jesteśmy za naszą piękną Karoliną Kowalkiewicz, prawda?
Tak.
Piękna dziewczyna, niezwykle uprzejma, sympatyczna, wesoła, tak?
Mhm. No nie widziałem w ogóle tej drugiej. Jak powiedziałaś, jak ona się nazywa, ta, ta jej rywalka? Nic, nic o niej nie wiem, nie widziałem jej.
Sołkupowa! Nie wiem, jak to się czyta, Simona, Simona.
To już nie brzmi, to już nie brzmi nijak, co nie? To już nie brzmi w ogóle. No to...
Chociaż ona jest taka o wiele brzydsza, a wiesz, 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 co kiedyś powiedział jeden wojownik?
Ale to nie oceniajmy takiej urody kobiet, bo tak, wiesz, może znajdzie jakichś tam amatorów, co nie?
Ale w... właśnie jeden wojownik powiedział, że najgorzej się bije z tymi brzydkimi, ne?
Mhm.
Bo im na niczym nie zależy, ne? Na twarzy i tak dalej, ne?
Ale powiedział to... Aha, no to odnośnie kobiet też... Ty, właśnie to jest, myślę, że może nawet jeszcze większe przełożenie właśnie może mieć, co nie?
To może też się tyczyć, ne?
Wbrew pozorom.
Mm. No dokładnie, bo ładny to tam zawsze może o buźkę potem trochę dbać, nie?
To, to fakt, to fakt, to fakt.
Chociaż
Mhm, mhm. No ciekawe, no pewnie wygra Kowalkiewicz, no.
Karolina jest twarda. Mhm.
Fajnie, że promują takie, wiesz, M M A kobiece, no kurczę, w sumie to nie wiem. Nie wiem co, znaczy nie, nie wiem czy fajnie, bo nie wiem co o tym sądzić, tak szczerze mówiąc.
No, no nie, no jest, powiem ci, czasami są większe emocje niż patrząc na te męskie walki, co po niektóre, prawda? Jakoś to jest bardziej napełnione.
Nie, nie, wiesz, emocje tak, emocje są, co nie, tylko to jest tak, wiesz, podnoszenie ciężaru kobiet. <laughs> Nie wiem, czy to są takie pozytywne emocje, wiesz o co chodzi.
Po prostu, nie wiem, są emocje jak oglądasz rozkładówkę w Playboyu i są emocje jak oglądasz, wiesz, M M A kobiet, co nie? I to są inne emocje i nie wiem, nie wiem, czy pozytywne.
Jezu, Michał, to kobieta ci może powiedzieć, są emocje, jak ogląda facet modela na wybiegu.
Nie, nie, no ja wiem, ja wiem, ja, ja wiem, ja wiem, ja wiem, ale słuchaj, znaczy się generalnie, znaczy chodzi mi o to, że po prostu nie wiem, czy chciałbym to na olimpiadzie widzieć, M M A kobiet, co nie?
No, no to jest walka, są emocje i tyle, nie?
O, wiesz.
Ale czemu jak są emocje?
No ale właśnie nie wiem, czy są takie emocje, wiesz.
Co taki kurwa znicz olimpijski mi tutaj przytargałeś teraz?
No bo zawsze tak, wiesz, zawsze to tak jakby przyrównuję. Jak jest na olimpiadzie sport, to jest super, co nie?
Jezu, a te, a te zapaśniczki z kalafiorami, przestań.
Jak nie, to...
Dobra, nieważne.
No właśnie, też bym mogło tego nie być.
Olimpiadę pomijamy, rzucamy na bok. E, olimpiadę rzucamy na bok.
Mhm.
Taekwondo też powinni wyjebać z olimpiady.
Jak kurwa taekwondo wyjebać?
No po tym jak, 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 jak ten sędzia tam zaliczył K O od jednego zawodnika, co go zawodnik obrażony pyknął w łeb, nie?
<laughs> Była taka sytuacja, że wiesz co, nie widziałem takiej sytuacji, no ale, ale nie no, taekwondo to jest przecież, wiesz, to jest przecież to jest z czasów rzymskich się jeszcze wywodzi, co nie, że ten, yy, przecież na arenach tych rzymskich, kurde, się napierdalali w taekwondo stylu.
<laughs> Nie widziałeś tego? Było, było. <laughs> Dobra, siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt siedem do siedemdziesięciu siedmiu kilogramów Borys Mańkowski wniósł siedemdziesiąt sześć osiemset kontra Ben Langman siedemdziesiąt sześć dziewięćset. Borys Mańkowski to jest kolega z klubu pana Gamrota, prawda?
Tak, pamiętasz tego Lang, Langman? Langman? Langman.
Tak, co walczył z tym,
E, pamiętasz go w tej <laughs> pierwszej walce, ale to nie w pierwszej walce, że tak, tak, ale pamiętasz go, on tam wtedy na parze czy na czymś wyglądał, jakby jakąś taką albo <laughs> heroinę wciągnął, albo coś.
z Aslambkiem.
Pamiętasz, był taki, taki wytrzeszcz oczu miał straszny.
Aha, tak, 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 tak.
Teraz, teraz ma już mniejszy, zauważ. Teraz ma już mniejszy. Właśnie ciekawy jestem.
A, widocznie tak był podbuzowany, wiesz, że może z nerwów tak, wiesz.
No, no. Może, może, ale to i tak on, pamiętam, był wtedy takim właśnie, wiesz, wszyscy mówili, a dupa tam przyjechało, jakieś takie byle co.
A twardy był, no.
No, a coś tam powalczył, ale i tak dostał wjebane i tak, co nie, no ale coś powalczył.
No, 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 no.
Myślę, że dostanie też od Mańkowskiego, szczerze mówiąc.
Myślisz? Ja też tak myślę, bo Borys to jest Borys, tak.
No, no. No Mańkowski też fajny taki gość razem z tym Gamrotem, to taki spoko nawet gościu, co nie?
Tak. Tak, tak. Nawet są do siebie tak podobni, nie?
Pozytywnie.
Ta budowa, e, okularki
O, trochę. No, a obie, obie takie pozytywne postaci, to fajnie jakby Mańkowski wygrał, bo jakby przegrał, to tam pewnie już, które to już sporo by tam przegrywał ostatnio, co nie?
i sympatyczni. No, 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 sympatyczni. Bardzo fajnie by było. No, on ma ciężkich tych przeciwników, wiesz, fajnie naprawdę jakby wygrał.
Mm.
Ben Langman nawet uważa, że Mańkowski jest cięższym przeciwnikiem dla niego niż był Aslanbek Saidow.
Mm.
Zobaczymy, jak to się wszystko dzisiaj potoczy.
Ciekawe, czy wierzyć w ogóle, co on tam mówi.
No, ale to wiesz.
No.
Dobra, zbiera, zbierzamy, zmierzamy, zmierzamy w górę.
Zmierzamy dalej ku szczęśliwemu zakończeniu.
Teraz e, kategoria do osiemdziesięciu czterech kilogramów, w której nigdy Mamed Chalidow, nasz gwiazdor, nie umie już się zmieścić, czyli Michał Materla kontra Jay, Jay Silva.
Nie, że to nie jest, to nie jest, bo źle, źle to wszystko mówisz, bo to nie jest tak, że po prostu Mamed się nie może zmieścić, tylko jest kategoria źle po prostu ustalona i tyle.
Aha, aha.
Skoro Mamed jest tam ileś, to powinna być taka kategoria jak Mamed, prawda? Bo powinno się jakby, wiesz, do ideału tam ustalać, prawda?
Aha, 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 aha.
Wiesz, o co chodzi, że jakby wzór, ten wzór metra z Paryża, co nie, i to powinien być jakiś wzór właśnie fightera M M A, taka waga jeb jak Mamed i tyle.
Dokładnie. U F C powinno też zmienić te kategorie wszystkie.
W takich powinni walczyć.
<laughs> Najlepszego <laughs> z najlepszych waga.
No najlepszego po prostu, wiesz, dokładnie powinni wykuć tą figurkę z brązu, waży tyle i tyle i w tej powinni walczyć o, o jakiś tam pas.
On w ogóle nie powinien robić właśnie wagi, tylko powinien przychodzić na wagę i powinien się do niego dopiero dopasowywać.
<laughs> Dokładnie, wiesz, wchodzi na wagę, ma dziewięćdziesiąt i po prostu jest kategoria dziewięćdziesiąt kilo, co nie?
<laughs> To wszyscy, wiesz.
I tyle, no i jadą, no a nie.
Dokładnie. No i albo zrzuca ktoś kilo, albo musi ciastko zjeść, nie?
No jak po... <laughs> No bo się, do, do, <laughs> no, bo się dostosowujesz się do mistrza, prawda?
<laughs>
Nie, że mistrz się dostosowuje do jakiegoś tam pospólstwa przede wszystkim.
No właśnie. Michał Materla, Michał nasz Materla, dzierżący pas, będzie walczył z Jayem Silvą. Oj, może być piekło, może być ogień. Pamiętasz ich pierwszą walkę? Cóż tam się nie działo, była to okrzyknięta walka za najlepszą walkę w K S W, prawda? Mucka na całego. Jak pamiętasz, jak Jay mu tam walił mamy, temu Materli w kolano.
E, tak, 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 tak. No, ten Jay taki nawet potężny dosyć jest tutaj. Nawet widziałem na wywiadzie teraz jeszcze potem musiał przepraszać, bo tam najpierw poobrażał coś sędziów, a potem jeszcze przepraszał w tym teraz wywiadzie przed tym K S W.
<laughs> Tak, to jeszcze tego wywiadziku nie widziałem.
No, taka tam sytuacja była, że wiesz, coś tam troszeczkę naobrażał delikatnie sędziów, a potem <laughs> parę godzin później poprosił o dogranie, <laughs> wiesz, jeszcze przeprosił do tego wszystkiego, no, że ogarnął się troszkę.
Bo wiesz, bo wiesz, że znowu go będą, bo wiesz, że znowu go będą sędziować, nie?
No, no właśnie, bo, bo <laughs> dokładnie.
<laughs>
Bo ja tam nie wiem, czy tam jakaś sytuacja, że ci sami go sędziują, no nie wiem, chociaż to by było nieładnie, jakby go ci sami sędziowali, nie po-, no, ale chociaż wiesz, wszystko jest możliwe w naszym K S W, ale...
Aha. Pewnie, że nieładnie. Tam jest kasta kuzynów, tam mogą ci sami sędziować, wiesz.
<laughs> A to by były troszkę jaja, co nie?
Dokładnie.
Yy, bo tam nie było, prawda, K O w tej pierwszej walce, tylko tam była decyzja sędziów, dobrze mówię?
Tak, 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 tak.
Dobrze mówię, no właśnie, <laughs> więc wiesz.
Jeszcze dogrywka była, prawda?
Tak, tak, no. Więc powinni go inni sędziować, kurde.
Epicko było, epicko było.
No, mhm, mhm, tak.
Pamiętasz, jak, jak, jak tego naszego Michała Materlę w to kolano kontuzjowane usilnie próbował trafić nawet ręką.
Tak.
Ach.
<laughs> No, no, znaczy ja nie jestem zwolennikiem tych rewanżów takich non-stop, ale tu faktycznie co nie może być dobry, może być dobra sprawa, może być, no, dobry pojedynek.
Pojedynek. Michał go chce tam szybko ustrzelić, ale zobaczymy.
No, znaczy wiesz, ja w ogóle najpierw byłem <laughs> przeciwny wydawaniu tych czterdziestu złotych na to, wiesz, na, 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 te, na to K S W, ale teraz ta kurwa pierdolona machina marketingowa, wiesz, mnie pochłonęła i nie wiem, czy nie wydam właśnie, to jest najgorsze, bo wiesz, właśnie to jest najgorsze, kurde, że nie wiem, czy nie ulegnę temu konsumpcjonizmowi i właśnie te pierdolone wywiady, wiesz, że super, że hiper i już czuję, o kurde, czekaj, bo uderzyłem i mi się to gdzieś wyłączyło.
Aha. Wciągnęła cię. Aha. Aha. Wkręciłeś się.
Właśnie już czuję po prostu ten ból, że mam minus czterdzieści na koncie chyba, wiesz.
Aha, aha. Ja.
I to jeszcze co jest z dupy, że będę to będzie musiał w internecie oglądać na jakimś haczącym się czymś, bo, bo nie mam jak tego na telewizję kupić, no.
To jest ból, ja to będę.
Ale to jest właśnie siła, patrz, marketingu, co nie? Popatrz, przez cały tam miesiąc, o chujnia, nie kupię tego, wiesz, nie zapłacę, kurwa, same rewanże, pudzian, sram to wam to, a teraz ostatni dzień chyba dziura mi chyba zmiękła.
No. No ale widzisz, no też co masz robić w tą sobotę, cholera jasna, jak to wydarzenie.
Kurwa, jak co masz robić? Barcelona gra, zaraz ci powiem z kim.
<laughs>
Yy, le-, znaczy, to wszystko jest, wiesz, to wszystko jest o tyle super, że o osiemnastej gra Wisła i nie nakłada się po prostu. I mogę spokojnie potem sobie wykupić, no bo tak to wiadomo, co nie musiałbym z maczetą na stadionie być.
Aha. O, no widzisz. Aha, aha, rozumiem. No to, to, to pięknie, no pięknie do wykup. Troszeczkę, troszeczkę, troszeczkę się podenerwujesz, bo będzie zrywało.
Nie zrozumiesz tego, bo nie jesteś z Krakowa. Tutaj musimy z maczetami chodzić.
Aha, aha.
To tylko krakowianin zrozumie.
No właśnie. Dobra.
Aż tak normalnie.
Jedziemy dalej.
Ale o czym to? Aha, ja jestem za Michałem w każdym bądź razie.
<laughs> No, o czym to my...
Bo już tak się zawiesiłem, bo patrzyłem, czy znowu mi nie zabrakło miejsca na twardym dysku.
Mhm. Legia gra, Legia gra o dwudziestej trzydzieści, to też kurwa.
Open! Open, główna karta, chłopie, teraz się zaczyna.
Open, Milan. Mhm, mhm.
Mariusz Pudzianowski, sto dwadzieścia cztery i pół kilograma, Sean McCorkle, sto czterdzieści jeden przecinek osiem.
Mariusz go zajebie, Mariusz go Adi zajebie. <clears throat> To ci tyle mówię i po przede wszystkim nie podda się, bo już zapowiedział dawno, a w tym teraz wywiadzie przed K S W w pierwszych minutach mówi, że to się skończy K O, a potem mówi, że na ciężkim, a potem mówi, że to będą, a potem, że to będą pełne trzy rundy.
Mówisz? Ja pierdzielę. Aha. Ciężkim? K O na punkty. Aha, czyli takie K O na, na punkty.
Dlatego dokładnie właśnie i tu jest, i ja myślę, że to jest taka właśnie troszkę sztuczka taka, jaką ma na niego, tak jak miał ten nasz koleś w U F C Omielańczuk, co nie?
Ja, Omielańczuk, no.
To myślę, że właśnie Pudzian ma taką sztuczkę, by skończyć to po prostu w trzech rundach z K O.
Aha, aha. No, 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 no fenomenalnie.
Mhm. No nie, no bez dwóch zdań wygra, to wiesz, no przecież to na podstawie wywiadów widzę.
Fenomenalnie. Ja postawiłem pie- pieniążki w drugą stronę, no ale no zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Postawiłem pieniążki na Seana i zobaczymy, co z tego wyniknie. Phew.
Nie, no wygra na pewno.
Tak?
Mariusz wygra, wypromuje znowu M M A w Polsce i pociągnie to wszystko do przodu moim zdaniem.
I do U F C.
I do U F C.
Tak, na Velasqueza.
Hmm. Nie wiem, no tam wiesz, mógłby iść na Velasqueza, to wiesz, też wspaniałe.
Mogłaby być emocjonująca walka. Wspaniałe K O by było, nie? W pierwszej rundzie. <laughs> Aj, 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 to ty powiedziałeś, nie?
Na Velasquezie, co nie? Nie, no.
Dobra, czyli jesteś za Mariuszem i tyle.
Dobra.
Pojedynek o pas mistrza K S W w wadze ciężkiej. Karol Bedorf, pseudonim Koko, sto szesnaście przecinek osiem kilograma kontra Paweł Nastula sto osiem kilogramów.
Mhm, mhm.
I tutaj jest wszystko rozdarte już.
Mhm, mhm, mhm.
Rozdarte, rozszarpane. Serce by chciało, żeby, żeby wygrał Paweł, prawda?
Kimono rozjebane.
Rozsądek podpowiada, że wygra Karol.
Mhm. <laughs> No.
I no masakra jakaś. No jak to oglądać? Jak to oglądać?
Znaczy wiesz co, ten, ten Bedorf taki niby przyjemny, ale jakiś kurwa taki cwaniaczek, co nie?
Mówisz?
<laughs> Wiesz o co, znaczy ja wiesz, ja wiem, że to tam jako fighter to potrzebne.
Ja tego nie mówię, panie Karolu, to mówi <laughs> pan Michał NineCats.
<laughs> Panie Karolu, pan waży dwa razy tyle od co ja, więc
No, no, no właśnie.
lekko dwa razy pewnie, ale <laughs> ale nie, znaczy wiesz, to tam wiesz, w takim sporcie to jest tam pewnie pozytywna cecha mi chodzi, ale jednak wiesz, tych tam, bo tak troszkę na podstawie też wywiadów oceniam, co nie? No bo co tam sportowo to nieważne, prawda? Bo też oceniam jakby na podstawie charakteru, więc jakby przebija z niego trochę taka, wiesz, mm, uprzejmość, ale jednak taka pyszałkowatość troszkę.
No. A, taki prawdziwy, no taki musi być wojownik.
Tak, bo się tak postawiłem się dzisiaj, postawiłem się dzisiaj tak troszkę w roli takiego psychologa sportowego, wiesz, tutaj i, i właśnie niby dobrze, ale mógłby go tam Nastula puknąć troszkę.
Aha. Aha, aha, aha. Znaczy po prostu jesteś za mistrzem olimpijskim bodajże z Atlanty i tyle.
Nie, no wiesz, tak, wiesz, no jestem tak z sentymentu, co nie, wiesz, z sentymentu, ale jakby realia pewnie są takie, że może nasz mistrz polec, yy, no ale nie wiem, no ale właśnie wiesz, znaczy wiesz, oby, oby poległ z godnością,
Że przegra Paweł. Mm, mm. Tym bardziej, że, że, że nie widzieliśmy go długo z nikim wy, wy, wymagającym. Otóż to.
I lepiej, że ta walka jest, chociaż też nie wiem, ale i tak lepiej, że ta walka jest ostatnia, niż walka Pudzianowskiego, prawda?
No wiadomo.
Pomyśleliśmy, że ostatnia będzie walka Pudzianowskiego. Też przez to miałem nie kupić tej gali.
Aha.
Ni huhu. No ale widzisz, jednak okazało się, że, że jest inaczej ustawione i, i lepiej, co nie?
Oczywiście, a, aczkolwiek jeszcze ten Pudzian powinien być moim zdaniem pod Materlą co najmniej. Że, że, że powinien być ostatnia Bedorfa, potem Materla, potem Pudzian.
Znaczy po prostu po prostu dla ciebie po prostu najlepiej byłaby ten Pudzian na Facebooku poszedł, z tego co tutaj widzę.
<laughs> Dokładnie, w prelimsach, czy jak to się nazywa.
Tak? <laughs> Dokładnie, w darmowym jakimś, najlepiej jakby na twoim, na twoim, wiesz, kanale na Facebooku poszedł po prostu tam.
Właśnie. No, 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 dokładnie. Na YouTubie live streama by był u mnie live.
No, no tak, no.
E, nie, ja ci powiem...
Mhm. Ale to i tak jest, no popatrz, to i tak jest zmiana, że, że to jest przedostatnia walka, nie ostatnia, to i tak jest, wiesz, co nie?
Aha, ale powinno właśnie być tak jak w U F C w ogóle, że, że jakieś prelimsy powinny być gdzieś za darmo dwie walki. Abstrahując od tego, że bo nie poruszyliśmy w ogóle tego tematu, że wydymali nas na jednej walce, bo Kamil Waluś miał walczyć z Oli Thompsonem.
No znaczy, wiesz, no nie poruszyliśmy wiele tematów, co nie, no to już wy...
Ale ten temat jest ważny. Panowie, duecie z K S W, apeluję tutaj do was, nie ruchajcie nas na walkach. Właśnie. No dobra, nie ma co tego przeciągać, kurczę. E, skończyliśmy swoje nadawanie na ten temat, prawda? Omówiliśmy wszystkie mniej więcej walki, które mają odbyć się e, na K S W dwadzieścia cztery. Pogratulowaliśmy Marcinowi Heldowi. No to żegnamy się. Trzymajcie się, ludziska.
Mhm. Dobra, na razie.
No, oglądajcie K S W dwadzieścia cztery. Siema.